Siemanko widzowie, witajcie. Przed wami materiał z kampanii. Otóż kilka bitewek, kilka dni rozegrałem właśnie podczas tej kampanii. I wybrałem taką według mnie najlepszą bitwę, którą rozegrałem i najgorszą bitwę, którą rozegrałem. I postaram się troszeczkę powiedzieć coś mądrego, co miałem jakby w głowie, jakie tam były zamysły taktyczne i w ogóle o co chodziło. Otóż właśnie dzisiaj, jak to oglądacie ten materiał, jest ostatni dzień kampanii i ja nie zamierzam już grać w ten dzień kampanii, ponieważ jadę do Torunia z Ryśkiem, odwiedzimy właśnie Wale i Janę, to są gracze z Fame'u, którzy mieszkają w Toruniu i tam Rysiek będzie składać komputer. Możliwe, że u niego będzie stream na Twitchu i real life jakiś prowadzony z telefonu, ale tego nie obiecuję, to nie wiem, może też coś odpalę, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, ciężko mi to powiedzieć. Jest 2:50, ja nagrywam filmik właśnie na niedzielę, abyście mieli co pooglądać. No i przechodząc do taktyki, ja jestem ebolą, która jest defensywnie ustawiona na ósemce, chcę spotować Mordor, ale bardzo ostrożnie, widzicie, jestem bardzo oddalony. My mamy w międzyczasie push górki i push linii 1-2. W tym momencie właśnie te czołgi wjeżdżają na górkę, tam przeciwnik jest spotowany coś na 1-2, coś tam z górki uciekło. No i tak naprawdę spodziewamy się trochę, że przeciwnik właśnie pojedzie tym Mordorem. Ja cały czas tu stoję pewnie ustawiony, tak podwyższony. W taki sposób jest ebola ustawiona, jest praktycznie nie do przebicia. Jeżeli chcemy ją przebić, to tylko łącznie w to łączenie, a z odległości, nie wiem ile tutaj jest, tak, 240 metrów, to jest prawie że niemożliwe. I tak sobie stoję pewnie. Pewnie sobie stoję i nagle patrzę, jest tyle chieftainów i tak się zastanawiam, co teraz zrobić. Oddaję ten kolejny strzał, który jest źle przycelowany, mogłem wybrać inny pojazd, tak naprawdę mój fuck up z mojej strony właśnie. I powoli się cofam i teraz wpadam na genialny pomysł. Ja już to miałem w głowie w tym momencie, ale stwierdziłem, że wychylę się tutaj jeszcze i oddam pesteczkę. To był błąd, że wychyliłem się, a zobaczcie, co ja miałem w głowie. Pamiętam ze znajomości mapy, że na Himmelsdorfie jest taka właśnie wnęka, która jest za mną. I zobaczcie właśnie, jak planuję tutaj wjechać. Trochę też się zamotałem, nie wiedziałem do końca, jak tam jechać, ale udało mi się. Jestem na one-shocie, wjechałem do środka i pojechało po mnie, nie wiem, 10 czołgów i się schowałem. Te czołgi mnie tak naprawdę olały, dlatego że po prostu to jest też błąd z ich strony, ale z drugiej strony, jak na to patrzeć, no to Ktoś musiałby się na mnie zatrzymać, a oni muszą jak najszybciej wjechać na kapa i chcą nas skapować za wszelką cenę i to wykorzystać, że nie jesteśmy ustawieni na pozycji. I ja tutaj właśnie przeżyłem na ogryzku. Gdybym nie został na tę jedną pestkę, co chciałem, taką chciwość, to przeżyłbym tu praktycznie full HP i by to jeszcze lepiej wyglądało dla mnie, ale przeżyłem i mam 2100 damage'a i nadal jestem w grze i tutaj jest szansa do kapa, strzelam właśnie do czołgu, kolejny damage robię. Każdy z was spodziewał się pewnie, że jak zobaczyliście tyle czołgów na mnie jedzie, że zrobię, nie wiem, 400, 800 damage'a i to jest max, który mogę wyciągnąć, a udało się w tej bitwie zrobić 3000 i tutaj jeszcze dobiję czołg, który jest w kapie i pewnie sobie tak jechałem, już jak taki szef totalny, ale teraz nie skojarzyłem, że po lewej stronie może być Chieftain i z prawej strony ktoś mnie dobił, jednak to nie ma znaczenia, wydaje mi się, że ciekawe zagranie, no takie zagrywka 1 na 1000 może komuś coś otworzy, w sensie ktoś kiedyś to wykorzysta, ale naprawdę aż mi się to spodobało i się z wami podzieliłem, a teraz przejdziemy do najgorszego zagrania. Przed wami Murowanka, teraz gramy na klan GX, wcześniej graliśmy na klan Meme i to jest klan, który wygrał obecnie kampanię, posiada bardzo dobrych graczy i ja jestem na Ebrze, Murowanka, no i tutaj no nie będę ukrywać, ja też popełniam błędy i tutaj dosyć, w sumie kilka błędów popełniłem i zaraz to wszystko przeanalizujemy. Również powiem wam, co mniej więcej się działo tak taktycznie. My tak naprawdę mamy, zobaczcie, jaki zestaw czołgów, to jest 13 Chieftainów i 2 EBR-y. Chcemy agresywnie zająć las i go spuszować. Ja jestem samotnie po lewej stronie. Jakie miałem zadanie? Moim zadaniem było po prostu pojechać sobie tutaj, tędy, takie kółko i zobaczyć dokładnie, dać informację, ile tutaj czołgów jedzie, czy ktoś tutaj nas puszuje, ile musi naszych Chieftainów wrócić. No ale jak na poprzedniej bitwie chwaliłem się znajomością mapy Himmelsdorf, tak teraz pochwalę się trochę nieznajomością mapy Murowanka i zobaczcie, co się właśnie wydarzy. No, ale nie straciłem HP i wycelowałem sobie Ebra, daliśmy sobie 1 za 1, niby jest git Kamil. Ale to ma dosyć, w sensie to, że straciłem tą prędkość, to ma dosyć spore skutki. Otóż z racji tego, że byłem zaświecony, nie chciałem od razu uciekać, ponieważ bardzo często tu jest jakiś ustawiony czołg, tu jest jakiś ustawiony czołg i chciałem zniknąć ze spota i wtedy uciec. Jeżeli uciekłbym z taką prędkością, to najprawdopodobniej zebrałbym jedną lub dwie pestki, a tego chciałem uniknąć. Więc czekam sobie na spokojnie te 10 sekund, aby zniknąć, bo ten EBR mnie spotuje, ja go spotuję. Jeżeli on zniknie, to ja wtedy też zniknę dla przeciwnika. No i czekam sobie i teraz mniej więcej trochę się też staram rozpędzić. Przede wszystkim chciałem starać się rozpędzić. I jadę maksymalnie przy czerwonej linii, może mnie zaświeci. Eber na moje nieszczęście w ruchu strzela mnie za 223 z HK. To akurat był według mnie timing. Wydawało mi się, że on będzie ustawiony, wiecie, wychylony tutaj i wcelowany w to. Po prostu nic nie będzie robić, tylko będzie wcelowany.
Ale on akurat przejeżdżał sobie do przodu i w tym momencie strzelił mnie z biodra i mnie trafił. Tutaj miałem trochę pecha. I dalej, jakie to ma dalsze skutki? No to jadę sobie i tak jak się spodziewałem, jakiś chieftain był ustawiony z tyłu i dostałem pestkę za 486. Mam 151 HP, a to nie jest coś, czego oczekujemy na gracza na EBR-ze, który ma nam dać informację. Cały czas mam spota, dopiero mniej więcej w tym momencie znikam ze spota, ten chieftain, czyli Prufus mnie zblindował, ale co się dzieje przed moją twarzą? Pokazują się po prostu chieftainy. Nie jestem w stanie nic zrobić i tak naprawdę ogromny fuck up z mojej strony. Nie dałem w ogóle informacji, że przeciwnik pushuje tą linię 1-2. Ale jeżeli przyjrzymy się temu trochę głębiej, to pokażę wam, co mniej więcej nastąpiło na drugiej części mapy i to też jest bardzo ważne z takiego taktycznego punktu widzenia. Otóż też sporo klanów według mnie tego nie dostrzega. Zobaczcie dokładnie, co się dzieje. Przeciwnik totalnie odpuścił las. To jest dla nas informacja, że albo przeciwnik gra jakoś defensywnie, tu jest jakoś tak ukampiony, lub chce powiedzmy jakieś drugie tempo repuszować sobie właśnie ten las, który jest ciężki do repuszu, ale bardziej spodziewałem się tego, że przeciwnik gra pod linię 1, 2, 3, ponieważ jeżeli oddajesz las w taki sposób i nie ma tu w ogóle żadnego przeciwnika, ten EBR został zaświecony, plus przypatrzcie się tutaj nasz EBR co robi. Nasz EBR zajmuje sobie powoli, powoli tą pozycję i mamy spotniętą tą rotację. I dzięki temu zobaczcie, że te wszystkie chieftainy, które są tutaj, one już rotują. Ja nie zaświeciłem żadnego chieftaina. Nie było w ogóle informacji, że tutaj idzie ten push. A i tak powoli jesteśmy na to gotowi. I właśnie to jest takie jakby granie do przodu. W sensie spodziewasz się tego, co robi przeciwnik i sporo klanów według mnie, takich słabszych oczywiście, tego nie posiada. I to jest dosyć spora różnica pomiędzy klanami typu Fame, Invil czy GX, a tymi słabszymi klanami. To jest takie już granie naprzód i spodziewanie się tego, co się dzieje na podstawie już pierwszych spotów, już zestawu czołgów, czy jakichś takich zagrań z poszczególnych graczy. No i dalej, patrząc na tą bitwę, to wam zaprezentuję, co tutaj się będzie dziać. Ilien oraz The Killer ustawieni w ten sposób. Sporo tych chieftainów przejechało i bardzo istotna rotacja, która teraz następuje. Te dwa chieftainy, które są tutaj, jadą za wszelką cenę pomóc stworzyć ogień krzyżowy wokół tych chieftainów, bo ta bitwa, która jest tutaj, jest najważniejsza w kontekście całej bitwy. Tu jest najwięcej chieftainów. Po drugiej stronie tak naprawdę nic się nie dzieje i to nie jest w ogóle ważne. Jeżeli wygramy tutaj, to wygramy najprawdopodobniej całą grę. The Killzor oraz Ilien dojeżdżają, pomagają, tam odwracają uwagę, te chieftainy się obracają. No i powoli, powoli tutaj już zaczynamy wygrywać. Tam według HP pokazuje to 3000 różnicy. Artyleria strzeliła No ale tak naprawdę tutaj dużego znaczenia nie będzie mieć. Teraz GX z racji tego, że one wiedzą, że przegrywają tą część mapy, to muszą coś robić i desperacko, że tak powiem, te chieftainy wyjeżdżają pod nasze czołgi i tą drugą część mapy też wygrywamy tak naprawdę. No i powoli, powoli tutaj już jest praktycznie po bitwie. Co jest bardzo ważne, jeżeli na przykład byśmy tą bitwę przegrali, to no ja otrzymałbym dosyć sporą reprymendę, że przeze mnie tą bitwę przegraliśmy, ale wygraliśmy i każdy się śmiał. Tak, taki paradoks zawsze jest w klanach, jeżeli wygrywasz, to nikt nie patrzy na takie błędy, a jeżeli przegrywasz, no to dostajesz całkiem, że tak powiem, ochrzan w zależności od dowódcy waszego. Ale wynik to 15-3, chyba z tego co pamiętam, no i już z zupełności po bitwie. No tak chciałem się podzielić właśnie takimi zagraniami. Również życzę powodzenia w ten ostatni dzień kampanii wszystkim klanom. Jeżeli chodzi o odbiór nagród, to mi się udało uzyskać około 60 tysięcy punktów. I tutaj oczywiście nagram odcinek, jak będzie można standardowo odebrać nagrody. I tam omówię dokładnie co i jak, jeżeli chodzi o wybór pojazdów, które pojazdy polecam, które nie polecam, co sądzę właśnie o danych pojazdach, które są dostępne. Tam się właśnie na tym skupię. I to pewnie będzie gdzieś tydzień lub 2 tygodnie po zakończeniu kampanii najczęściej. Wtedy można odbierać nagrody i będzie taki osobny odcinek, bo pytacie na streamach czy w komentarzach. No i ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję, zapraszam serdecznie. To elo.